Finally, the weight is off our shoulders. Play for keeps until the night is over.
Cześć, mi się posie. Jako że czwarty raz przykładam się do tego audiologa, bo za każdym razem powiem coś nie tak, no to stwierdzam, że teraz muszę was ogromnie przeprosić, jeżeli zacznę mówić jak jakiś taki robot. Ale jeżeli chodzi o zmiany na kanale, no to tak. Pousuwałam wszystkie swoje audiologi, z tego względu, że część, którą nakręciłam wcześniej, była słabej jakości, a teraz zwyczajnie jestem też troszeczkę innego zdania, jeżeli chodzi o te audiologi. I zamierzam nagrać to od nowa w porządnej jakości, żeby wszystko było tak, jak to się należy. Co za tym idzie, słuchajcie, pousuwane zostały zresztą serie, które były niedokończone i w których nie było możliwości dokończenia. Straciłam serwery i przy okazji save'y tych mapek jakichkolwiek. Zresztą myślę, że nie chcielibyście oglądać tego, co było w tyle, a nie mam możliwości nagrania nowszych wersji Minecrafta, bo zwyczajnie mnie tnie. A co za tym idzie, słuchajcie, no jest to nowy pomysł na kanał, włącznie z postanowieniem noworocznym, jakim miało być odświeżenie tego kanału i nadanie mu jakiegoś takiego, ja wiem, jakiejś takiej pary, która w jakiś sposób mogłaby go, nie wiem, wyprowadzić na plus. Mam do was dwa pytanka, słuchajcie. Jak wam się podoba zmiana, czy wyszło na plus, czy na minus, że pousuwałam część serii i zostawiłam tylko te pełne, które są w jakiś sposób w porządku? Co sądzicie ogólnie o tych zmianach i może macie jakieś propozycje, to ja bardzo chętnie, jak zwykle. Jeżeli chodzi o mój pomysł na kanał, mówiłam wam o seriach randomowych. Będą serie randomowe, które po prostu mi się podobają. Nie będzie serii, które muszą być skończone. Nie będę zaczynała gry i prowadziła z niej aktualnej serii. Zwyczajnie, jeżeli podoba mi się jakiś fragment z czegoś tam, za każdym razem jak będę sobie tam w coś grała, no to po prostu zacznę to nagrywać. I za każdym razem będę do tego nagrywała też komentarz. Jeżeli wyjdzie coś w porządku, nie wiem, powiem coś, co będzie jakieś tam zabawne albo coś ten deseń, no to to wrzucę. Jeżeli stwierdzę, że materiał jest ok. Natomiast jeżeli takiego materiału nie będzie, no to no, nie będę tego wrzucać, prawda? Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało, ja jestem bardzo otwarta na odpowiedzi. Przy okazji zostawiłam jeszcze kilka odpowiedzi, <laughs> zostawiłam kilka filmów z serii Karo Odpowiada, z tego względu, żebyście nie zadawali tych samych pytań od początku do końca. Zatem też was do tego serdecznie zapraszam. Zaraz dam odnośniki do opisu filmu. A tymczasem słuchajcie, jeżeli chodzi jeszcze o pomysł na kanał, mam w planach robić vlogi, ale jak to będzie wyglądało z moim telefonem, jak to będzie wyglądało z jakością, nie mam zielonego pojęcia. Zatem od razu mówię, że niczego nie obiecuję. Z wysłaniem tej dennej fociszy na Facebooka Też zwlekałam, ale zrobiłam to, co miałam, więc nie musicie narzekać. No bo w sumie spełniłam to, <laughs> co miałam do zrobienia. W każdym bądź razie, słuchajcie, myślę, że powiedziałam to, co miałam. To miał być szybciutki audiolog. I co? No ja się z wami żegnam, także trzymajcie się i na razie. Aha, jeszcze jedno. Słuchajcie, nie zdążyłam wam złożyć życzeń świątecznych, także jest dzisiaj 7 stycznia. Przepraszam was za tygodniowy zapłon, ale no niestety nie byłam w stanie, czy to mentalnym, czy to fizycznym, żeby cokolwiek nagrać. Jak pewnie wiecie, Sylwester i te sprawy, święta i straszny natłok wszystkiego. Słuchajcie, mam nadzieję, że święta minęły wam bardzo w porządku, że Sylwester był bardzo pijany, że wyświętowaliście się za przeczasy i że wszystko wyszło w porządku i nic nie zostało spalone. No ale co, no teraz już się na pewno może pożegnam. Trzymajcie się, pa pa.